A D C, A D C, A D C, tutaj jest A D C. No i git, kurwa, jestem zajebisty. O kurwa, policja jedzie.
Stoisz, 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 stoisz.
Nie no, zatrzymaj się.
<laughs>
Manewr pit, podchodzimy do manewru pit.
Nie, proszę.
Ja nice. Ci chodzi o tą brokerkę, co?
Hoffman!
Co?
Już wiemy, kto to jest, kurwa.
Kto? <laughs> Nie, nie.
Ja pierdolę. Weź jedź, bo to jest Hoffman, nie?
No.
Trzymaj się już na tym poboczu.
Nie mogę, blikie, nie mo- a czemu mnie gonicie?
Czemu uciekasz?
Zatrzymaj się.
<laughs>
<laughs> Jadę na, na spot.
Na co jedziesz?
Pocik?
Na spot B M X-owy.
Aha.
No, się śpieszę, chłopaki.
No my też możemy się w sumie spocić.
Oby się krawężnik się wyjebał. Życzę ci tego.
Nie wyjebie się. Jestem pro B M X-iarz.
Jesteś pewny, że się nie wybierz?
O kurwa, no.
Pewno? To zjedź na pobocz.
Dlaczego nie? Bo mnie chcecie zatrzymać za coś, czego nie zrobiłem.
Zjedź. Zjedź.
Ja tylko pieniądze wypłacałem.
Zjedź.
Podejdź bliżej, podejdź
Proszę, nie róbcie mi.
Zjedź.
bliżej, go jebnę drzwiami.
Nie, co jewnego z drzwiami, kurwa.
Nie zatrzymamy cię. Zjedź po prostu i tyle. Zero, zero.
<laughs> Rozpierdolamy na B M X-ie, kurwa. Czemu mnie gonicie? Przestańcie.
To dlaczego uciekasz?
Albo nie zaakceptowałem.
Ała! Nie, no tak to się nie bawimy, ała. Ja
Nie,
To już teraz nie
pierdolę.
nie wiem.
wstajesz.
No.
Stoisz, stoisz!
Ale co ja zrobiłem, panowie?
Odwróć się do ściany.
Czemu wy w słocie jesteście, kurwa?
W jakim słocie?
Do ściany.
Pieniądze wypłacałem tylko, panowie.
<clears throat> Wiesz, co jest jeszcze mogę mnie zraniwą skrzywdzić?
O co chodzi? Yy, drogi. Ale tak to chyba... Woda w sumie.
To gdzie znajdę?
Może pan się zakrztusić dowód.
Dowód.
Yy, musi pan rozpiąć trzeci guzik od góry. I tam jest kieszeń.
Dobrze, rozepnie pan i mi pan poda.
Proszę bardzo.
Dobra, jak jeszcze cię znajdziemy w jakimś takim miejscu nieodpowiednim, wtedy cię zatrzymamy.
No ale czemu bank to, bankomat to nieodpowiednie miejsce, panowie? Wypłacałem pieniądze i nie wiem, nie wiem.
Dobrze, dobrze. To nie, nie wal następnym razem w bankomat, jak się zdenerwujesz, że ci nie wypłacałem pieniędzy, dobra?
Nie waliłem bankomat.
No to pani nam mówiła inaczej.
A, to nie wiem.
No widzisz.
Nara, Hoffman.
Elo. Dobra, idziemy opierdalać dalej, widzowie. <laughs> O, tutaj od razu już. <laughs> Trzeba znaleźć lepszą drogę ucieczki na to. Dobra, lecimy. Kurwa. Tutaj by była dobra droga ucieczki, tutaj nie wjadą. Tylko nie wiem, czy to nie jest fail driving już. Ale chuj, to jest dobra droga ucieczki. Tylko żebym ja się nie wyjebał.
To jakiś bankomat jest, czy coś, cokolwiek, kurka? No pod schody to ogólnie jest dobra droga ucieczki. <laughs> Albo tutaj B M X-em zeskoczyć. Ale to nie jest głupi pomysł, kurwa. Trzeba <laughs> to wypróbować. Dobra, test. Czy przeżyję? Chyba ja powinienem przeżyć. Jo, na luzie, kurwa. Dobra, tutaj jakiś bankomat znajdziemy. Będziemy <laughs> skakać w dół. zero A, zero A, zero A, zero A. trzy dziewięć, trzy dziewięć, trzy dziewięć, trzy dziewięć.
No nie no.
No nie, podjechał, ja nie mogę tego anulować, kurwa.
Dobra, spierdalamy. Cześć.
Witam, witam.
No cześć.
Czekajcie, co tam znowu? Nie mogę znaleźć tego, kurwa. Co tam, panowie?
Pamiętasz takie pewne zdjęcie z małą blondyneczką?
Z jaką małą blondyneczką?
Taką na kanapie.
No, pamiętam.
Chciałbyś się znaleźć w takiej sytuacji?
Nie, a czemu tak stoi tutaj?
Kurwa, nie okradłem tego bankomatu.
Czemu uciekasz?
Nie uciekam, tylko oglądam tutaj, jest turystą jestem nowym tutaj w mieście.
Jak jesteś?
Turystą.
A turysta, myślałem, że nowy.
No nowy też, nowy też. Do widzenia. No kurwa, nie, nie zdążyłem, nie mogłem znaleźć tego kodu. Będą jeździć na każdy bankomat teraz, no. O kurwa! No, żem skoka zajebał. To też jest dobry <laughs> sposób na spierdolenie przed policją. Dobra, git. No szybciej, kurwa, czemu tak długo trwa? O kurwa. <laughs> Jaki kurwa kaskader z tej krowy. Noż, kurwa, ile można? To na szpitalu spróbujemy zrobić opierdol... O, psy. No nie ma tego, widzowie. Było tutaj, jeden osiem A czterdzieści M chyba. Chyba, kurwa. Patrzcie, kolejny sposób na ucieczkę. O kurwa. Jednak nie. Ale zaraz się uda, zobaczycie. Pyk, się trochę rozpędzi. O kurwa, przez ten most wyskoczyć. Ale to by było mocne. Patrzcie, pyk. O kurwa. I wtedy wjechać tutaj. No i w sumie jest już się free, bo policja cię nie dogoni. Kurwa, biegnie tu.
E, tak, tak, właśnie, e, właśnie, właśnie moja limuzyna przyjechała, zapraszam. Możecie się ze mną zabrać, jeśli chcecie.
Nie słychać się, wiesz, chyba.
Siema.
Misiaku. No elo, co tam?
Dawaj, obracaj się.
Jeśli chcecie.
No, to możemy porywać, nie? Ze szpitala, to też jest chyba szpital.
Ej, Clark, chodź na drugą stronę.
Co według regulaminu?
E,
Clark.
Gdzie mam przyjść?
Wykorzystanie trzeciego oczka.
Tu do mnie. Za murek.
Mm.
Moja krówka.
Wkładam cię do pojazdu, zapinam ci pasy. Daj prowadzić.
A Gabi, a Gabi jest.
Daj mi prowadzić.
To jedź po nią jeszcze.
Gdzie ona jest? Nóż masz?
Ja nic... O, jest, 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 cofnij. Boże, moja bit.
Cześć, Gabi.
Dzień dobry.
Co u ciebie? Cześć.
To jest dobre.
Ale mamy, ale mamy gwiazdy dzisiaj w tej limuzynie. Hmm, hmm, hmm.
Tak, honorowy gość.
Hoffman, Clark, Francuz, Gabi i ja. A, a, i,
Hoffman.
Kurwa, no, tylko
a.
<laughs>
że wymieniłeś, wymieniłeś.
A, w sumie dwa razy siebie.
Podwójna gwiazda, dokładnie.
Ta. Pe...
Co tam, Gabi, u ciebie?
A my się znamy?
Clark.
Co? Co? Serio?
Dobrze, Gabi, dobrze, napierdalaj go.
Ty mordę zamknij, kurwa, cwelu, bo cię zabiję za chwilę.
No ale co ty się kurwa... Dobra, zamknij pysk, kurwa, się będziesz fajczył.
No ale ty wiesz, że ty już zakopany teraz jesteś.
Cio- Gabi, jak się
<laughs> To są twoje
No kurwa,
czujesz?
ostatnie chwile.
Zakopany.
Gabi.
Chyba dobrze.
Zakopany to twój honor, kurwa, jest.
Ogólnie mieliśmy tylko jechać sobie w trójkę, ale...
O, nasi przyjaciele.
O. Tak, i ta limitka, co zapierdala pięćset.
Ta fest.
Dziwne.
No, torturownia, ale super.
Standardzik, nie? Hoffman, standardzik.
Ta, zero, krea- zero kurwa kreatywności.
Często tu bywasz pewnie. Ale a po co ja mam cię kreatywnie, jak ja cię tylko zabić chcę, kurwa, człowieku.
Ja nie wiem.
No ta.
Idźcie, idźcie se sami, ja se z Gabi zostanę.
Chodź.
Chyba że Gabi chce oglądać, nie wiem.
Tak serio, jesteś, jesteś głupi.
Ale, że, że,
Sam sobie narobiłeś kłopotów.
Eee, jeszcze raz, jeszcze raz.
że ty mi...
Jeszcze raz, bratkę, specjalnie dla ciebie.
Nie, niech sam wejdzie.
Git. Nie, no kurwa, teraz dworu nie widzę. No spróbuj wej- no teraz spróbuj, no.
Tak? A teraz? Dobra, wejdź se sam, stary, serio.
No, tam jest Clark.
Pozwolę ci ostatnie rzeczy.
Dobra, dobra.
Rzeczy.
Francuz, nie pamiętasz Francuza?
Tylko że i tak nie umrę, bo jestem kurwa niezniszczalny.
Jeszcze.
Tak, jestem niezniszczalny, jak chuj.
Jakieś ostatnie słowa?
Mm, jakbyś nie był pis...
Już byś pochował.
Clark, dobrze, że powiem, tak, tak patrzę, krówka wyszła poza szpital.
Jeszcze... Ty słuchaj, słuchaj, on jeszcze kurwa coś czeka. Nie, ja myślę, że serio go trzeba zakopać.
No bo kurwa, no przyznajmy się, jak my w dziesięciu jeździliśmy, to się ukrywałeś, no. A teraz jak masz kolegów, to jesteś chojra, kurwa, no tak.
Ja, ja się, ja się ukrywałem, ja się ukrywałem.
No tak, no. No nie, nie, <laughs> nie oszukujmy się.
Kto ty śmieciu jebany, kurwa, siedzisz całe życie na szpitalu, szczurze. Chodzisz w jakiejś kurwa krówce jebanej, ty kurwa jesteś nikim, rozumiesz?
Czemu mi kobietę obrażałeś?
No kurwa, streetwearowcu, co ty pierdolisz?
Ja bym ci powiedział tak, ja bym...
To już wolę kurwa chodzić w krówce niż bycie streetwearowcem.
No czekaj, ja po tłumik wezmę, żeby ktoś wziął tłumik.
Ej, ej, Ho Hoffman, bo ja bym, ja do ciebie ogólnie nic nie mam, nie?
Co tam? No.
Ale obraziłeś mi kobietę, no i sorry.
Jaką kurwa kobietę? Kogo ci obraziłem?
Madi, że się obraził, kobietę Clarka też słyszałem, że obrażałeś.
<laughs> No, dobre, dobre, dobre.
No to powiedz jakby.
Z Mali rozmawiałem, nie wiem, z trzy razy.
Tak?
Zresztą chuj się mam tłumaczyć, kurwa. Wy i tak nie będziecie tego, nie chce mi się gadać, kurwa.
Ale mieliśmy ze dwa. Mamy tłumiki?
Nie.
Słabo, słabo.
Nie. Trzeba.
Ej, powiedz, że mamy tu tłumiki?
Moglibyście kurwa wyskoczyć na jakiegoś paintballa, kurwa, ale nie tak wiecie, wiecie.
Ale... Ale ja, my chcieliśmy z tobą na paintballa wyskoczyć.
No kurwa, to jak nas było dziesięciu, to czemu kitraliście?
Czekaj.
Kto był dziesięciu? Przecież ja w Anchodziakach.
Osiem aut, kurwa, osiem aut was szukało po całym Los Santos.
Och. Mnie szukało.
Nie, Clarka. Nie wiem, czy wtedy ty to byłeś jeszcze z, już z nim.
Ja, ja, ja byłem, bo jeszcze pomarańczowych pamiętam jak waliłem.
Wiesz...
Nie wiem, czy mnie kojarzysz, Francuz z, z Anchodziaków.
No, no to kurwa.
Anchodis Lepidas.
Francuz. A, dobra, to ty. To my nie gadaliśmy kiedyś, że ja ci obraziłem tą oncho, Anchonis?
Ta.
Dobra, to już wiem, kim jesteś.
Kurwa, Clark.
No.
Co, co ci ten Hoffman zrobił?
Kobietę mu wyruchałem. A nie, bo ty o tym nie wiesz, to, to, to nic, żartowałem.
Raczej, y, raczej tego. Raczej y, próbował uruchać każdy wszystko, co chodzi. Jest jebaną stuleją i próbuje, próbuje robić wszystko, kurwa, żeby się doatencjonować.
No ciebie też, ciebie też, misiaku.
Poczekaj sekundę,
Dobra, streetwear, dobra, street,
Jest nikim.
sekundę.
dobra, streetwearowcu. Nie chce mi się marnować głosu.
Serio?
Głos jest cenny w tych czasach.
Jakiś twój kuzyn przyleci, czy nie?
Tak, Hiktor Hoffman.
Kreatywnie.
No co, tak go nazwali rodzice, nie moja wina.
Hiktor... Jak? Jeszcze raz? Hiktor Hoffman?
Hiktor Hoffman przez V. V O F F M A N. H I C T O R V O F F M A N. Hiktor Hoffman.
Moje blizny są starsze niż Antek. Śpiewałem dla niej jak stary romantyk. Nasze piosenki to nie są szanty. Wypijmy za błędy i dobrze się bawmy. Moje blizny są starsze niż Antek. Śpiewałem dla niej jak stary romantyk. Nasze piosenki.